Nawet. Dwóch zawodników sobie jedzie z jednej, z drugiej strony. Pozdrowionko. Tak samo jak na motocyklu.
Za osiemdziesiąt metrów będziesz na wybranym miejscu.
Fajny zwyczaj. Czy na szlakach pieszych turyści mówią sobie dzień dobry. Jest to takie fajne, sympatyczne.
Dotarł na wybrane miejsce.
Jednoczy ludzi. Tutaj bardzo fajny zjazd będzie. Hopa. Dlatego zawsze tędy.
Teraz skręć w lewo.
Dlatego tędy zawsze zjeżdżam sobie.
Teraz skręć w lewo. Za dwieście metrów skręć ostro w prawo. Teraz skręć ostro w prawo.
Sorry za dźwięki.
Teraz skręć ostro w prawo.
O. Tu są fajne traski naprawdę.
Dotarł na wybrane miejsce. Za sto metrów skręć w lewo.
I zanim do mojej ulubionej cebulki dojeżdżam, to jest taka rozgrzeweczka super. Yeah. Pięknie. Ale powiem wam tak. Ostatnio Olsztyn objeżdżałem. Trochę po Warmii jeździłem, po Mazurach. Uff. Wróciłem do Szczecina. I też mi się Micha cieszy. Niesamowicie. Uff.
Teraz skręć w lewo. Za dwieście metrów będziesz na wybranym miejscu.
No i tu też jest zajebiście.
Dotarł na wy... Teraz skręć w prawo. Teraz skręć w... Za trzysta metrów skręć w prawo.
Coś pięknego. Icha.
I właśnie... Nie, tutaj tędy nie. Jeszcze kawałek na zielony. Dobra. Tam mi przestrzelił.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo. Teraz skręć w prawo.
Ale zawsze tu przestrzelę.
Za pięćset metrów będziesz na wybranym miejscu.
Dziękuję. Opa. No, kolejny mój ulubiony podjazd. O, cieplutko dzisiaj. Fajnie. Jest radość. Piękne są te singielki tutaj. Przypominam, jesteśmy w Lasku Arkońskim cały czas. Szlak zielony. Akurat w tej chwili. Bardzo fajny jest szlak. Jakbyście startowali od parkingu na Arkońskiej, czy od pętli, tak w stronę wieży Kristopa.